Mówią nam.
Najpierw twarz omyj łzami.
Potem twarz będzie prawdziwa.
Mówią nam.
Mówią nam. Najpierw na wojnie bądź dzielny.
Przy tym zjadaj stęchły prowiant.
Potem
stań się walecznym, wybornym zjadaczem innych.
Mówią nam.
Najpierw bądź pełen po brzegi wszelkich cnót.
Potem wypchany szmatami niecnotami.
W końcu
nikt nie jest doskonały.
Mówią nam, jeśli nie idziesz spać,
to nie dbaj o najpiękniejsze sny Tak rodzi się zło.
o nicie piękne sny.
Mówią nam.
Najpierw nosisz dobro, stale, jak ubranie. Potem je ciągle przefasonowujesz, aż w końcu wyprawiasz się z tym wszystkim do diabła.
Jeśli wracasz akurat z wojny.
Miłość do niej czuję.
Miłość do niego czuję.
Czy
to sen, czy to się zliści?
Czy jest tego warty?
Czy jest tego warta?
Okładka ładna, ale co w środku wydrukowane, to się dopiero okaże.
W środeczku nie będzie.
Kochana, jestem blady z miłości.
Jestem blada z miłości.
Taki opalony.
Czy jest jakiś lek na tę przypadłość?
Chyba nie.
Chyba nie, nie.
Nie.
Uroda to wiedźma, której czary wierność przetopią w krew. Ty mi zaśpiewaj,
A ja zatańczę lekko,
gdy z serca przejdzie ciężar.
Wychudłem z miłości.
Wychudłam z miłości.
A może z braku obżarstwa, albo olej w głowie.
Kochana, myślę, żeś warta
Pokochania.
Serce moje.
Serce nie zbrania.
Nie, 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 nie.
Czy ja jestem durna, że za obrączkę chcę oddać swój święty spokój? Czy ja jestem, że za obrączkę chcę oddać swój święty spokój?
O nie, serio?
Nie, męża nie zniosę.
Ja też męża nie zniosę. To obłędny taniec na chwiejnych nogach.
Coraz szybszy w głąb grobu.
On mnie polubiła.
Oby mnie polubił.
Boże, tą tancerkę.
Boże, daj mi dobrego tancerza i spraw, by nie zniknął mi z oczu, gdy taniec się skończy.
To nie nudne.
Czy to nie nudna taska?
O!
A jeśli to rozwiąże
Głuptas.
Ach, aby nie tańczyć jak Ach, aby grali dobrze.
Jak nam grają. Au!
Kochanie, jestem ślepy z miłości.
Jestem ślepa z miłości.
Jak ten biedny, zraniony ptak za szyję się w sitowiu.
Dobra.
Albo sobie pofrunę.
Ufny.
Ufna.
Ufny.
Ufna.
Ufna, Jak tarcza strzelnicza.
Ufna.
Czy już są na czarnej liście za grzech dziecięcej naiwności?
Ufna.
Ufny.
Spętany.
Spętana?
Za jedno serce uzyskam dwa.
Ale deal!
Gdy biorę
Gdybym ciebie, oddaję ci siebie.
Serce nagli wykrada troską wszystek wiatr z żagli.
Całkiem szaleni z miłości,
Ze słów zrobili strzały Amora.
przez które czuję się chora.
Hej!
Dawać mi tu żonę!
Hej! Dawać mi tu żonę!
Hej! Dawać mi tu męża!
Hej! Dawać mi tu żonę!
Hej! Dawać mi tu męża!
Hej! Dawać mi tu żonę!
Tymczasem
Daj mi być kim jestem.
I nie
próbuj
się odmieniać.
Zmieniać.
Aha.
Moją chorobą jest niechęć do miłości. Wszystkie te piania miłosne wywlekają mi duszę z ciała. Jak ją tu trącić, jak ją pokrzyżować, ugodzić, zgubić, zasiać złowrogą myśl. Ma! Niewierność będzie piękna, mądra, bogata, szlachetna, żywa, lecz niecnotliwa. <laughs> Każdemu dostępna, okryta niesławą, zgniła pomarańcza! I wzdychaj, panno, ale po co łzy? Mężczyzna to zagadka, czy charakter dobry ma, czy zły. I coś niesie, w dal gagatka niesie. Lecz nie trzeba łkań, niech idzie drań, niech idzie w świat przestronny. A ty zaśpiewaj tak, do mnie zaśpiewaj tak.
Nie, nie,
nie, nie,
nie. Śpiewaj, panno, ale śpiewaj w dur. Bo tonacja to właściwa, gdy kolejny oszust, rłot i gbur sprzed oczu ci odpływa. <laughs> I zaśpiewaj.
Nie, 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 nie.
No cóż.
Cóż, lekka piosenka.
Śpiewak lekkoduch nie opiewa scen godnych szacunku. No i śpiewak z niego
marny.
Jak na amatora, może i niezły.
Skradłaś moje serce.
Gdyby tak pies był, dawno by go przepędzili.
Trzeba się pomodlić.
Trzeba zaprosić dobrych muzyków.
Nie sprowadził na nas nieszczęścia.
Wzorem pijaków wyśpiewuje, co mu na wątrobie leży. Latek przybywa,
Chlebek ubywa.
Trzeba zaprosić
Jeszcze raz
muzyków.
Czyż nie żyje?
Nie.
Późno już czas.
Przywdziejmy żałobę.
Oszczerstwo zmieni się w wyrzut sumienia.
Docenią ją, a nawet przecenią, gdy utracą. Niech będzie. Umrzesz, dzieweczko, by żyć. Nitki chwyta, to w morzu łez tonie.
się
Czuję się skrzywdzona, zmiażdżona boleścią. Kochałam to dziecko i nagle całkiem radość ze mnie uleciała.
Pozostaje jedynie ukłucie bólu, który wypełnia mnie w całości, piekące rany, ryk rozpaczy, smakowanie nieszczęścia.
Chcę być z krwi i ciała. Dźwigam, wykazując hart ducha. Wiem, że moje niewinne dziecko zostało skrzywdzone.
Pajace zabili ją swoim tęgim umysłem podobnym do szatkowanej kapusty.
Kombinatorzy przysięgający wieczorem, odprzysięgający rano.
Wrzaskliwi bufoni, załgane szuje.
Inscenizatorzy zdrady, samym oddechem.
trujący
Najdroższo, co to było?
O najdroższa, zjawiasz mi się przed oczami w postaci, którą najpierw pokochałem.
Tak, jestem winny, wziął rękę do zbrodni.
Wyznaczcie mi za grzech pomyłki pokutę.
Komputer.
Przyjmę na barki ciężar każdej kary. Rozgłoszę, że zmarła niewinnie.
Niewinnie.
O Kupidynie, na swej wyżynie, zobacz, jaki nieszczęsny jestem. Byle jaki, byle jaki, o biedne szczątki, śpijcie w mroku, będę wracał tu co roku.
Obrządki
skończone!
Chodźcie, chłopy. To ty?
To ty!
To ty?
To ty?
To ty, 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 to ty.
To ty!
Jestem szybsza.
To ta, która nie żyła?
Mamy bransoletki.
Żyła, która żyła i niesława.
Cud przyjmie jako rzecz zwykłą.
Dmijcie więc we flety, muzykanci.
Mijcie!
Micie.
Złap mnie, a zaśpiewam ładnie.
Więc
Berek.
Zaśpiewa ładnie.
Amstram, gram, raz, trzy,
Raz, dwa,
Sprzątać
ona.
Szymku, zagrajmy. Jedna heca, pół afery, to reżyser dla kariery kazał grać nam bzdurki cztery.
Tuzin żartów, głupstwa trzy.
Sztukę oglądałeś ty.
Chary, mary, kochanie.
Ła! Ucieka!
Czebatek jest moim przyjacielem na zawsze!
Człowiek to istota silna, która wytwarza wiele hałasu. O co?
O co?
O co?
O
O nas!
O co?
O nas!
O nas!
O nas!
Jeszcze raz. Kłaniamy się, kłaniamy się.